Moje poszukiwanie wiary zaczęło się już od dzieciństwa. Z rodzicami chodziłam do kościoła, ale wtedy jeszcze nie pojmowałam wielu rzeczy. Niedzielna msza święta teraz już, kiedy jestem starsza, już wiem dokładnie, że Bóg jest, że Bóg nad nami czuwa. To nie jest tylko tak, że idę do kościoła, żeby odbębnić mszę, że mama mi każe iść, tylko to jest wspólne przeżywanie tego, w co my wierzymy, tego przeistoczenia Jezusa. Było w moim życiu kilka takich momentów, kiedy naprawdę zwątpiłam w Boga, że zabrał mi bliską osobę, którą bardzo kochałam. No ale jednak mimo wszystko Bóg daje siłę taką, żebyś podnieść się z każdego upadku. No i myślę, że to sprawia takie, że Bóg sprawia, że życie jest piękniejsze, ma kolory. Wiara w moim życiu odmieniła, myślę, wiele rzeczy. Kiedyś były momenty, w których przestałam wierzyć w istnienie Boga, no ale jednak wróciłam do Niego. Młodym ludziom szukającym wiary mogę powiedzieć tyle, żeby się nigdy nie poddawali. Z pomocą Bożą i trochę wkładem własnym mogą osiągnąć wszystko.